Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Nadszedł czas, by zapowiedzieć pozostałe spotkania, jakie zobaczymy w ten weekend. A zaczniemy sobie od drugiej ligi. Jak na zawodników drugiej ligi żużlowej podziała świąteczna przerwa. Już teraz wiemy, że żużlowcy Bydgoszczy, Rawicza i Krakowa przedłużą swoje świętowanie o przynajmniej tydzień. A jak sytuacja wyglądać będzie w pozostałych klubach? Na początek wyruszamy do Piły. Chyba nikt nie obserwuje bardziej poczynań pilskiej Polonii niż poznańskie Skorpiony. Polonia realizuje zalecenia dotyczące uzupełniania ubytków nawierzchni i zarówno gospodarze, jak i goście zastanawiają się, jak ta nowa mieszanka będzie się zachowywać podczas spotkania. Atut będzie z pewnością po stronie gospodarzy, którzy na piątek mieli zaplanowane próbne kółka przed niedzielną konfrontacją. Może taka odmiana wpłynie pozytywnie na pilskich zawodników. Poprzednie spotkania wyłoniły jednego lidera, Tomasa Jonassona, który dla klubu przywiózł 27 punktów z 84 zdobytych przez pilską Polonię. Forma pozostałych zawodników jest zagadką, jak w przypadku Andreasa Liagera, Jonasa Jeppesena i Maxa Dilgera, albo nie do zaakceptowania, czego przykładem są polscy seniorzy. Do zwycięstwa nad Poznaniem potrzeba czegoś więcej od tego, co do tej pory Polonia zaprezentowała. A obóz gości nadal poszukuje piątego zawodnika. Po słabszym występie w Opolu kolejnej szansy raczej nie dostanie Władimir Borodulin. Przedświąteczny występ Kaisera przeciwko Bydgoszczy również nie przekonał trenera Bajerskiego. W Pile według składów awizowanych powinien pojawić się Jason Jorgensen, który jeżeli wystartuje, to zaliczy debiut w polskich rozgrywkach ligowych. PSŻ Poznań awizuje w jednej parze Davida Bellego i Damiana Dróżdża, którzy bardzo dobrze radzili sobie w meczu z Polonią Bydgoszcz. Włodarze przyjezdnych liczą zapewne, że ta dwójka będzie stanowiła siłę uderzeniową poznańskich Skorpionów. A czy tak będzie? Przekonamy się w niedzielę. Awizowane składy. Polonia Piła. Pod numerem 9 Andreas Lajager. Pod 10 i 11 jeszcze nie wiemy. Z numerem 12 wystąpi Max Dilger, z numerem 13 Thomas Jonasson, pod 14 Paweł Staniszewski i pod 15 Piotr Gryszpiński. Natomiast PSŻ Poznań prezentuje się następująco. Z numerem 1 David Bellego, z numerem 2 Damian Dróżdż, pod numerem 3 Marcin Nowak, z numerem 4 Jonas Jorgensen, z numerem 5 Edward Krcmar, pod 6 Marek Lutowicz i z 7 Michał Curzytek. Mój typ na to spotkanie 42-48 dla Skorpionów. Wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. A teraz już przenosimy się do Krosna, gdzie tamtejsze Wilki podejmą Kolejarza Opole. Hit drugiej kolejki. Wilki Krosno z kompletem zwycięstw liderują w tabeli. W poprzednich dwóch spotkaniach krośnianie nie mieli sobie równych. Zwycięstwo w Krakowie raczej niespodzianką nie było, ale dwa punkty z trudnego rawickiego ośrodka mogą budzić zachwyt.
Z bardzo dobrej strony pojawił się wówczas powracający do ścigania Paweł Hlib. Wychowanek gorzowskiej Stali uzbierał 12 punktów i był najjaśniejszą gwiazdą całego spotkania. Czy i tym razem będzie motorem napędowym teamu Janusza Ślączki? Pokonanie Kolejarza Opole będzie potwierdzeniem wysokiej formy na początku sezonu dla jakby nie spojrzeć debiutującej drużyny w rozgrywkach ligowych. Przyjezdni mają też swój cel. Awizują najsilniejszy skład, dla którego ligowe punkty będą priorytetem. W składzie widnieje Hubert Łęgowik, którego nominacja nie jest wielkim zaskoczeniem. W poprzednim meczu zdobył 10 punktów, tyle samo co Oskar Polis w dwóch swoich spotkaniach, w miejsce którego wystąpił. Czy Opolanie stworzą niezbędny monolit, aby odnieść zwycięstwo w konfrontacji z niepokonanymi dotąd Wilkami? Widać, że drużyna powoli się krystalizuje. Awizowane składy są następujące. Wilki Krosno. Pod numerem 9 Paweł Hlib, z numerem 10 Nikolas Porsing, z 11 Lars Skupień, pod numerem 12 Patryk Hansen, z numerem 13 Andrzej Karpow, z numerem 14 Patryk Zieliński i z 15 jeszcze nie wiemy. Kolejarz Opole. Pod numerem 1 Bjarne Pedersen, z numerem 2 Hubert Łęgowik, z trójką Michał Szczepaniak, z czwórką Denis Gizatulin, z piątką Kevin Wolbert, z numerem 6 Adrian Bialk, z numerem 7 jeszcze nie wiemy. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Wilków. Wy również możecie wskazać waszego faworyta, tak jak mówiłem wcześniej, u góry na karcie. Czas przenieść się szczebelek wyżej do Nice pierwszej ligi żużlowej, a na dzień dobry ruszamy do Rybnika, gdzie rekiny podejmą Jaskółki z Tarnowa. Już w niedzielne popołudnie do Rybnika zawita Tarnowska Unia, która na Górny Śląsk uda się na pojedynek w ramach czwartej kolejki Nice pierwszej ligi żużlowej. Do drużyny Pawła Barana na 48 godzin przed spotkaniem dołączył wychowanek klubu Ernest Koza. Zakończyła się więc zatem telenowela z udziałem zawodnika do niedawna związanego z opolskim kolejarzem. W ogóle sezon 2019 w wykonaniu byłego żużlowca, m.in. Wandy Kraków, jest niczym przejażdżka kolejką górską. W okienku transferowym parafował on umowę ze Stalą Rzeszów, by później, jak zresztą wszyscy zawodnicy klubu ze stolicy Podkarpacia, zostać bez pracodawcy. Rozpoczęła się więc zatem tułaczka 25-latka, który tuż przed startem rozgrywek związał się z kolejarzem Opole. Jednak szkoleniowiec zespołu Mirosław Korbel nie skorzystał ani razu z jego usług. W obliczu kontuzji jednego z liderów Tarnowskiej Unii, Artura Mroczki, działacze Jaskółek zmuszeni byli do wzmożonych poszukiwań zawodników mogących z marszu wskoczyć do pierwszego składu, tym samym wyręczając jednego z młodzieżowców z roli, brzydko mówiąc, Kevlara. Piątkowe popołudnie za pośrednictwem mediów społecznościowych klub z Tarnowa potwierdził zakontraktowanie Kozy, którego z pewnością zobaczymy w składzie w miejsce awizowanego Mateusza Gzyla podczas niedzielnego spotkania z Rekinami. W drużynie Piotra Żyty panuje względny spokój. Po zeszłotygodniowej przekonującej wiktorii nad Orłem Łódź, rybniczanie z pewnością zechcą pójść za ciosem i dopisać do swojego dorobku kolejne dwa punkty. Jedynie dwie kwestie mogą spędzać sen z powiek sztabowi trenerskiemu zielono-czarnych, bowiem w poniedziałkowym półfinale brązowego kasku rozgrywanego na torze przy Gliwickiej 72 Młodzieżowiec Tarnowskiej Unii Mateusz Cierniak potwierdził swoją wysoką dyspozycję, zdobywając w całych zawodach 11 oczek. Przy czym zaznaczyć trzeba, iż gdyby nie defekt motocykla, to junior klubu z Jaskółczego Gniazda wygrałby całe eliminacje. Drugą newralgiczną kwestią dotyczącą niedzielnej potyczki jest z pewnością pogoda. Prognozy synoptyków ponownie nie są zbyt optymistyczne. A co Aura potrafi uczynić z torem w Rybniku, wszyscy doskonale widzieli podczas pierwszego podejścia do pojedynku z Orłem Łódź. By przypomnieć sobie ostatnią potyczkę rybnicko-tarnowską na szczeblu pierwszoligowym, trzeba cofnąć się do roku 2009, kiedy to w pierwszej rundzie finałowej Dream Team z Jaskółczego Gniazda zmiótł z powierzchni toru Rekiny, gromiąc ich 37-54. Kompletem punktów poszczycić mógł się Bjarne Pedersen, którego dzielnie wspierali Sebastian Ułamek 11 punktów plus 2 bonusy wraz z Januszem Kołodziejem 10 punktów plus 2 bonusy. Honoru drużyny prowadzącej przez Adama Pawliczaka bronił jedynie Andrzej Karpow 10 punktów i Mariusz Węgrzyk 9 punktów. Faworytem niedzielnego spotkania z pewnością są gospodarze, którzy uskrzydleni wygraną z Łodzianami nie będą chcieli zboczyć z obranego kursu po następne zwycięstwa. Plany pokrzyżować może im w głównej mierze pogoda lub nieoczekiwany wybuch formy któregoś z zawodników gości. Niewątpliwie pojedynek ten zapowiadałby się jeszcze bardziej elektryzująco, gdyby tarnowianie mogli przyjechać w najmocniejszym zestawieniu. Jednak wzmożone ruchy działaczy klubu z Małopolski oraz sukces, jakim jest pozyskanie Kozy, świadczyć może tylko i wyłącznie o ogromnej woli walki przyjezdnych, co może zagwarantować nam emocje przez 15 wyścigów. Awizowany skład na to spotkanie jest następujący. Unia Tarnów z numerem 1 Wiktor Kułakow, pod dwójką Mateusz Gzyl, z numerem 3 Artur Czaja, z numerem 4 Daniel Kaczmarek, pod piątką Peter Ljung, z numerem 6 Mateusz Cierniak, z numerem 7 jeszcze nie wiemy. Natomiast ROW Rybnik pod numerem 9 Troy Bachelor, z dziesiątką Sergiej Łogaczow, z numerem 11 Mateusz Szczepaniak, pod dwunastką Linus Sundström, z numerem 13 Kacper Woryna, z numerem 14 Robert Chmiel i pod 15 Przemysław Giera. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Rekinów. Wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. I szybciutko przenosimy się do Ostrowa, gdzie miejscowa Ostrovia zmierzy się z Łotyszami z Daugavpils. Równo z meczem w Rybniku taśma w górę pójdzie także w Ostrowie, gdzie tamtejsza Ostrovia podejmować będzie Lokomotiv Daugavpils. Obie drużyny podchodzą do tego spotkania w bardzo dobrych nastrojach. Podopieczni Nikołaja Kokina w poprzedniej kolejce rozprawili się na własnym torze z Wybrzeżem Gdańsk. Ojcem zwycięstwa Łotyszy był fruwający Andrzej Lebiediew. Beniaminek z Ostrowa tydzień po tygodniu udowadnia, że w Nice pierwszej lidze żużlowej nie znalazł się przypadkowo. Po rozgromieniu u siebie drużyny z Gniezna, Ostrovia po trudnym meczu uporała się na Mościcach z miejscową Unią 43-47. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Lokomotiv Daugavpils. Pod numerem pierwszym Timo Lahti, z numerem drugim Jewgenij Kostygow, pod trójką Wadim Tarasienko, z numerem 4 Kiastas Podżuks, z numerem 5 Andrzej Lebiediew, pod numerem 6 Artiom Trofimow i z siódemką Oleg Michałow. Natomiast Ostrovia z numerem 9 Aleksandr Łoktajew, Z dziesiątką Renat Gafurow, z numerem 11 Tomasz Gapiński, z 12 Nikolaj Klint, pod 13 Grzegorz Walasek i młodzieżowcy z numerem 14 Kamil Nowacki i pod 15 Marcin Kościelski. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Ostrowi. I wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. I przenosimy się na ostatnie tego dnia spotkanie czwartej rundy Nice pierwszej ligi żużlowej do Łodzi, gdzie Orzeł podejmie Start Gniezno. O ile w przypadku składu gości jest już prawie wszystko jasne, o tyle trener Orła może zaskoczyć. Z pewnością Lech Kędziora ma niemały ból głowy. Orzeł w dotychczasowych dwóch meczach nie prezentował się tak, jakby życzyli sobie kibice i przedstawiciele tego klubu. Żużlowcy Orła prezentowali niestabilną formę. Pewniakami do składu na niedzielny mecz ze Startem Gniezno są Tobiasz Musielak i Rohan Tungate. Szczególnie ten pierwszy bardzo dobrze spisuje się na początku tego sezonu. Wychowanek leszczyńskiego klubu może pochwalić się średnią biegopunktową na poziomie 2,546. Jest to najlepszy wynik w klasyfikacji zawodników startującej w Nice pierwszej lidze żużlowej. Trudno stwierdzić, jak ostatecznie będzie wyglądał skład łódzkiej drużyny. Wydaje się, że trener Lech Kędziora ponownie postawi na Rafała Okoniewskiego. Jest to bardzo doświadczony żużlowiec, a do tego słynie z dobrych startów, co może się przydać. Najmocniej o miejsce w składzie drżą Hans Andersen i Kai Huckenbeck. Przy nazwiskach obu zawodników widnieje średnia biegopunktowa równa 1,444. Zdecydowanie więcej wymaga się chociażby od Duńczyka, który w poprzednich latach był liderem Orła. Ławka rezerwowych łódzkiego zespołu jest w miarę. Szkoleniowiec może postawić chociażby na Daniela Jeleniewskiego czy Roniego Schleina. Nie wiadomo też, jak będzie wyglądać formacja juniorska Orła. Od duetu młodzieżowców może wiele w tym meczu zależeć. Rafael Wojciechowski mówił nam ostatnio, że jego juniorzy zrobili progres. Zobaczymy, czy potwierdzą to podczas konfrontacji z łodzianami. Generalnie jednak menadżer czerwono-czarnych może narzekać na tą samą dolegliwość co Lech Kędziora. Twierdzi, że piątka seniorów, którą wybrał na spotkanie w Łodzi, jest w optymalnej formie. Niepokoić może go jednak postawa Andrzeja Kudriaszowa. Od jego wyników może rozboleć głowa. Miał być liderem, a na razie mocno zawodzi. W Gnieźnie mogą żałować, bo podczas wyjazdowego spotkania z Orłem mógłby być z niego duży pożytek. Startował przecież w Łodzi w ubiegłym sezonie. Niemałą rolę podczas niedzielnego spotkania na łódzkim Owalu może odegrać pogoda. Synoptycy przewidują opady deszczu. Jeśli faktycznie do nich dojdzie, to gospodarze mogą stracić atut własnego toru. Kibice na pewno oczekują ciekawego widowiska. Są spore nadzieje, że mecz będzie trzymać w napięciu. Tym bardziej, jeśli weźmiemy pod uwagę, że ubiegłoroczny pojedynek tych dwóch ekip w Łodzi zakończył się rezultatem 45-45. Przed niedzielnym meczem duża odpowiedzialność spoczywa na barkach opiekunów obydwu zespołów. Ich wybory mogą zdecydować o ostatecznym wyniku tej potyczki. Tak prezentują się składy, jakie awizowali w czwartek. Start Gniezno. Z numerem pierwszym Jurica Pawlicz, z numerem 2 Jarosław Jabłoński, pod trójką Oliver Berntzon, z numerem 4 Oskar Pfeiffer, z numerem 5 Adrian Gała, z numerem 6 Kevin Pfeiffer, z siódemką jeszcze nie wiemy. Orzeł Łódź. Z numerem 9 Rohan Tungate, z dziesiątką Hans Andersen, pod jedenastką Rafał Okoniewski, z numerem 12 Kai Huckenbeck, pod 13 Tobiasz Musielak i z numerem 14 Kamil Kiełbasa, 15 jeszcze nie wiemy. Mój typ na to spotkanie 50-40 dla Orła. Wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie.
No i na koniec zostały nam dwa spotkania ekstraligowe. Niedzielne ściganie rozpocznie się w Lesznie, powtórką z ubiegłorocznego finału drużynowych Mistrzostw Polski. Niepokonana w dwóch pierwszych spotkaniach Unia Leszno będzie podejmować Stal Gorzów. Piotr Baron pod numerem 10 awizował Jamona Lindseya, który miał okazję zaprezentować się przed publicznością na Motoarenie w Toruniu. Australijczyk daje drużynie kolejną ciekawą alternatywę, bo jest on kimś więcej niż tylko Kevlarem i w razie potrzeby będzie mógł wspomóc drużynę. Stanisław Chomski dokonał kilku przetasowań w ustawieniu par na to spotkanie. Zawodzącego Krzysztofa Kasprzaka trener Gorzowian ustawił pod numerem 3 w parze z Andersem Thompsonem. Natomiast z młodzieżowcami wystartuje Bartosz Zmarzlik. Murowanym faworytem tego spotkania są kosmicznie wyglądający na początku tego sezonu zawodnicy Unii. I aż strach pomyśleć, co będzie, kiedy do składu powróci Jarosław Hampel. W ubiegłym sezonie Unia na własnym stadionie pokonała Stal 48-42. W niedzielne popołudnie gorzowscy kibice zapewne braliby taki wynik w ciemno. Awizowane składy na to spotkanie. Stal Gorzów. Z numerem pierwszym Szymon Woźniak, z numerem drugim Peter Kildemand, z numerem trzecim Krzysztof Kasprzak, pod czwórką Anders Thomsen, z numerem piątym Bartosz Zmarzlik i młodzieżowcy pod szóstką Rafał Karczmarz i z numerem siódmym Mateusz Bartkowiak. Natomiast Unia Leszno z numerem 9 Emil Sajfutdinow, z numerem 10 Jamon Lindsay, z numerem 11 Brady Kurtz, z numerem 12 Janusz Kołodziej, z numerem 13 Piotr Pawlicki, z numerem 14 Bartosz Smektała i z numerem 15 Dominik Kubera. Mój typ na to spotkanie 52-38 dla byków. I powtarzam się, ale wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. Mecz ten zobaczymy w N-Sport Plus od godziny 15:30. No i na koniec przenosimy się do Wrocławia, gdzie tamtejsi Spartanie podejmą Anioły z Torunia. Drużynę toruńskich Aniołów podczas niedzielnego meczu wzmocni Rune Holta, który powraca po poważnej kontuzji. W zestawieniu drużyny zastąpi on Filipa Nizgorskiego. Zarówno dla zawodników, jak i kibiców to dobra informacja, że Rune Holta jest już zdolny do jazdy. Jak wiadomo, początek sezonu dla zawodników z Torunia nie rozpoczął się optymistycznie. Przed nimi kolejne trudne wyzwanie, którym jest mecz we Wrocławiu. Gospodarze tych zawodów mają przewagę w postaci własnego toru, który nie jest im obcy. Goście mogą mieć z nim jednak problem. Dopiero w trakcie zawodów będą w stanie stwierdzić, czy odnajdą się na wrocławskim owalu. Drużyna z Wrocławia oprócz przewagi toru ma również doświadczonych i skutecznych zawodników. W doskonałej formie prezentuje się Tai Woffinden, który w pierwszym meczu z Unią Leszno zdobył 16 punktów. Kolejne spotkanie z Zieloną Górą zakończył natomiast z kompletem punktów. Koledze z teamu kroku dotrzymuje Maciej Janowski, który tuż za nim przywiózł najwyższe noty. Warto dodać, że pozostali zawodnicy utrzymują wyrównany poziom jazdy, dokładając do wyniku końcowego cenne punkty. Na niedzielne mecze trener Sparty Wrocław dokonał zmiany zawodnika. W miejsce Wacława Milika pod numerem 9 pojedzie Gleb Czugunow. Pomimo początkowych problemów Toruń ma szansę na zwycięstwo, jeśli dadzą z siebie maksimum możliwości. W dość dobrej formie jest Niels Christian Iversen, tuż za nim niezastąpiony Jason Doyle. W drugiej kolejce PGE Ekstraligi mogliśmy zauważyć progres Chrisa Holdera. Mecz z drużyną z Leszna zakończył z wynikiem 11 punktów. Nadal natomiast brakuje bardziej efektywnej jazdy juniorów. Spore problemy na torze ma również Jack Holder. W zeszłym sezonie imponował swoim stylem jazdy i zdobył serca wielu kibiców. Tym razem jednak wygląda to zupełnie inaczej.
Nikt nie potrafi zrozumieć, w czym tkwi problem tej zmiany w negatywnym kierunku. Być może w trakcie niedzielnego meczu zła passa opuści Jacka Holdera i udowodni, na co go tak naprawdę stać. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. KS Toruń. Pod numerem pierwszym Jason Doyle, z numerem drugim Norbert Kościuch, pod trójką Rune Holta, z numerem czwartym Chris Holder, z numerem piątym Nils Christian Iversen i juniorzy z numerem szóstym Igor Kopeć-Sobczyński oraz z numerem siódmym Maksymilian Bogdanowicz. Natomiast Sparta Wrocław z numerem dziewiątym Tai Woffinden, z dziesiątką Gleb Czugunow, z numerem 11 Jakub Jamróg, z numerem 12 Max Fricke, z numerem 13 Maciej Janowski i juniorzy pod 14 Przemysław Liczka i pod 15 Maksym Drabik. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Spartan. Wy również możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. Mecz ten zobaczymy w N-Sport Plus od godziny 18:30. No i dojechaliśmy. Ja jak zwykle wszystkim drużynom życzę powodzenia i byle cało do mety. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. I pamiętaj, jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!